Dzień dobry moi drodzy, witajcie serdecznie w kolejnym nagraniu na moim kanale z cyklu Jak sprzedawać lepiej i skuteczniej. Dzisiaj pójdziemy trochę na przekór, dlatego że opowiemy sobie, w jakich sytuacjach nie warto sprzedawać i jakie momenty w życiu sprzedawcy są momentami, gdzie warto jest odstawić sprzedaż na bok. Zebrałem takich osiem takich sytuacji i w dzisiejszym nagraniu chcę się z nimi z wami podzielić. Ale zanim do tego przejdziemy, to bardzo mocno dziękuję wam za wsparcie naszego kanału. Ilość subskrybentów przekroczyła już tysiąc pięćset osób, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to to jest dobry moment, żeby to nadrobić. No i dla wszystkich zainteresowanych przypominam, że moja nowa książka już jest w sprzedaży, czyli Zaprojektuj swoją sprzedaż. Wchodzimy na stronę zaprojektuj myślnik sprzedaż kropka p l i tam możecie nabyć swoją wersję z imienną dedykacją i z zakładką. No więc pierwsza sytuacja, w której nie warto sprzedawać, to sytuacja, gdzie nie zakwalifikujesz pozytywnie klienta. Kwalifikacja sprzedażowa jest to niesamowicie ważny etap w, w ogóle w procesie sprzedaży. Żeby podejść do sprzedaży w sposób odpowiedni, to nie warto marnować czasu na osoby, które później z różnych przyczyn nie będą mogły od ciebie kupić. Dlatego tak ważna jest kwalifikacja sprzedażowa naszego klienta. Każdy z nas powinien mieć taką kwalifikację ułożoną. Dla przykładu, tam mogą być czynniki chociażby budżetowe, wielkości firmy, wykorzystania produktów lub usług takich jak twoje i tak dalej, i tak dalej. Czyli musisz skonstruować swoją kwalifikację sprzedażową leada. Drugi przykład, kiedy nie warto jest sprzedawać, to sytuacja, gdy nie jesteś przygotowany do rozmowy. I tutaj mamy znowu dwie szkoły, dlatego że ja bardzo mocno wspieram to, o czym pisał w swojej książce Jeb Blunt w Fanatycznym poszukiwaniu klientów, gdzie on pisał o tym, żeby też zbyt długo nie przygotowywać się do rozmowy, no bo kiedy myślimy sobie, to zauważcie, że jak masz dwie osoby, jedna z nich po prostu łapie za telefon i dzwoni albo po prostu jedzie do klientów, natomiast druga przygotowuje się godzinami, to ta pierwsza osoba z różnych przyczyn zawsze będzie lepsza. Dlaczego? Bo po prostu będzie szybsza. I patrząc na to z drugiej strony, to osoba, która zbyt długo przygotowuje się do rozmowy, co zrobi, kiedy klient nie odbierze od niej telefonu? Więc pamiętajcie o przygotowaniu zarówno merytorycznym, jak i przygotowaniu mentalnym do rozmowy. Trzecia sytuacja, w której nie warto sprzedawać, to kiedy jesteś zmęczony lub jesteś w złej dyspozycji. I przez złą dyspozycję rozumiem chociażby to, że jesteś chory, jesteś z gorączką, jesteś przepity, bardzo często możliwe. Wtedy również nie warto jest sprzedawać. Kiedy człowiek jest zmęczony, to wtedy łatwiej i chętniej chodzi na ustępstwa do drugiej stronie. Dlaczego? Bo jego organizm domaga się tego, żeby już zakończyć dany proces. Czwarta sytuacja, kiedy nie warto sprzedawać, to kiedy jesteś zdesperowany. Syndrom desperacji w sprzedaży objawia się tym, że na przykład zamykasz miesiąc, kwartał czy dowolny inny okres rozliczeniowy i brakuje ci trochę do planu. Wtedy z automatu zaczynamy chodzić na ustępstwa, świgać rabatami i robić różne inne rzeczy, których w normalnej sytuacji nie zrobilibyśmy.
Piąta sytuacja to sytuacja, gdy masz głos, który może spowodować u twojego odbiorcy zły odbiór. Czyli dla przykładu, jesteś mocno podziębiony, na przykład też masz ten głos taki wymęczony, masz zajechany, jesteś po meczu, gdzie intensywnie kibicowałeś, wtedy również rozważam to, czy to jest dobry moment na rozmowy z klientem. Szósta sytuacja, gdy nie warto sprzedawać, to po prostu wtedy, gdy masz mało czasu. I znowu dochodzimy do tego, że kiedy mamy mało czasu, to zauważcie, że w desperacji, w takim ciągu na bramkę, czy w tym, żeby zakończyć dany proces, znowu chodzimy na masę ustępstw, na które w normalnej sytuacji byśmy nie poszli, bo po prostu chcemy jak najszybciej zakończyć dany proces. Siódma sytuacja to kiedy wokół panuje chaos. Czyli dla przykładu pracujesz przy ulicy, przy której jest remont, albo w ogóle w budynku, w którym pracujesz, panuje remont, wiercą, kują i tak dalej i nie możesz się skupić. I to samo działa również po stronie naszego klienta, że kiedy u klienta panuje chaos, może to powodować, że on nie jest skupiony na tobie, a kiedy nie jest skupiony, to siłą rzeczy z wielu przyczyn możemy nie popchnąć tego procesu naprzód. Więc wtedy warto jest zmienić otoczenie z klientem albo zasugerować zmianę tego otoczenia bądź zmianę terminu. I ósma, już ostatnia sytuacja, w której nie warto sprzedawać, to sytuacja, kiedy warunki techniczne ci na to nie pozwalają. Załóżmy, że jesteś gdzieś wysoko w górach i chcesz nagle wykonać telefon do klienta. Siłą rzeczy może wydarzyć się sytuacja, w której na przykład stracisz zasięg. Twoje połączenie będzie zerwane. Tak samo jak jeżeli chcesz prowadzić sprzedaż zdalnie, ale na przykład za pomocą wideo rozmów z klientem, też warto upewnić się, czy na pewno warunki techniczne, które mam, pozwalają mi na dobrą i swobodną rozmowę z klientem. Także w ósmej sytuacji, kiedy warunki techniczne ci nie pozwalają, warto jest odstawić tą sprzedaż na bok lub wykonać kontakt z klientem w innym momencie. Natomiast dajcie jeszcze znać, czy jeszcze widzicie coś, czy widzicie jeszcze sytuacje, w których nie warto jest sprzedawać. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Gorąco też zachęcam Cię do obejrzenia materiału o tym, jak ułożyć proces sprzedaży, który mignie zaraz tutaj. Gorąco Cię do niego odsyłam. Tymczasem dzięki za obejrzenie jeszcze raz tego filmu. Dobrego dnia i do zobaczenia. Hej!